Siema. W dzisiejszym filmie wam pokażę, jak tutaj właśnie mieszam paszowóz. Będę przejeżdżał też krową. Także taki film wam zrobię, bo mam luzik. Zwierzaczkom dałem, bo tym nie przejeżdżamy paszowozem. Kurde, tym mieszaniem tego to by było trochę więcej roboty niż jak tu jest, się rzuci dosłownie pięć minut się rzuca, sypie się paszą i jest do tych zwierząt. No a wiadomo, do krów trzeba będzie teraz umieszać, także będę szedł mieszać paszowóz. Już sobie tutaj siano kiszonkę przywiozłem. Misiu za, zawsze ze mną oprząta, nie? Nie, Michael? Koryta trzeba będzie im teraz ładnie powyczyszczać. Yy, cielakom, bo już tego towaru mają. No, staram się raz na jakiś czas z tym wyczyścić. Dzisiaj też będę im ścielił, bo już miałem wybierane ostatnio, ale już się zrobiło słabo, także trzeba im pościelić. Krowy już czekają, ale no nie mogę mieszać wieczorem, bo już się grzeje ta, ta pasza. Tego muszą chwilkę poczekać. Byczki rosną. Ładne. No, a my idziemy. Odpalimy Zetora. Tu jest do cielaków. Jak zawożę taczkę. Tam w drugim budynku. No. Także rozwalił mi się snopek z poplonem. Na pół się, jak odwinąłem folię, to się spadło. No mokre. Na to się akurat już nic nie poradzi. Taki mokre jest. Że paszowóz. Przyczepa. Tarujemy. Dobra. Zaraz go odkręcę na pełną. Tylko podjadę już ładowarką z towarem. Słoneczko świeci, ale rano Rano było zimno. Tam chyba osiem stopni tylko było, także... Ale wiatr i naprawdę lodówa taka jak, jak byk. O, zrobię tak może.
O. No nie wiem. Czasem się i tak zdarza, że pika ten czujnik. Także tak. Jeden snopek siano kiszonki, pół snopka poplonu. To tak wychodzi koło osiemset pięćdziesiąt kilo. Odpalamy na pełną kurwę Zetora. czterysta czterdzieści kilo. Czy wiadomo, jakbym zebrał to wszystko, to by było pięćset. Czyli coś tak jak mówiłem w filmie ze zwożenia, czy tyle ważą gdzieś te rolki. Zobaczymy, poplon mokry jak... Bo te soki się uwalniają przez ten czas. To takie jest, żeby miesza... było bardziej soczyste, ale siedemset. Było czterysta czterdzieści, trzysta kilo poplonu gdzieś. Dobra, to zbiorę się na kiszonki tej reszty. Po poplon na jutro. No tutaj takie, wiecie, jest składowisko, no ale jak nie ma murka, zawsze się zapieramy o słomę, tylko teraz już słoma wybrana. To trzeba sobie radzić inaczej. Trzeba sobie tak... Murek jest najlepszy właśnie do takich rzeczy, ale to... Zawsze sobie o stóg zapieramy wszystko. Dobra, jest osiemset kilo. Chcemy wyczepić krokodyla. Założyć... Założyć łyżkę. No i kukurydzę walimy. Także tutaj odczepianie krokodyla wygląda tak, że najpierw wykręcamy sobie dwie wyjścia hydrauliki. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze... Nie widziałem nigdzie, czy ktoś, jakaś firma tak robi w ten sposób. Ale Merlo tak ma. I zakręcamy od wypinania hydraulikę. Także w momencie, jak nie mamy żadnych ee, osprzętów, które używają hydrauliki, na przykład łyżka, paleciak, to w ogóle nie trzeba wychodzić z ładowarki. No, także łyżkę mamy przerobioną od John Deere'a. Z, ona jest chyba z, z Mandamu. Chcieliśmy teraz kupić sobie Yy, łyżko krokodyl, ale no nie było nam dane widocznie, bo, bo się pirania jeszcze nie sprzedała, raczej nie ma jej wystawionej. Wystawiłem, nikt nie... Jed, dzwonili handlarze, coś tam pierdzielili, za pół darmo by chcieli, to... A ona nowa jest praktycznie nieużywana. Szkoda, to już lepiej niech se stoi, może jeszcze się kiedyś do czegoś przyda. Muszę to tylko lekko podwinąć. No także widzicie, ja też nie muszę czekać z pocięciem się materiału, bo wszystko jest pocięte nożami. Zaraz wam pójdę w paszowozie pokazać, jak to wygląda. A na koniec sobie pozgarniam wszystko. Bo tak się jeździ, to się na, nazbiera. Także to na sto kukurydzy. A, miałem wam pokazać, dobra. Tak wygląda towar w momencie, jak już wrzuciłem. Pocięty, nic nie trzeba robić. Kiedyś świrowała nam ta waga, a sama się naprawiła. Gdzieś może w tych pinach woda była, jak woda odparowała, to przestało świrować. No nie świruje, jest dobrze. Tak na trzy razy muszę przywozić. Tak. Do pięciuset kilo to w tą łyżkę włożę maksymalnie. Jak do byków się bierze. Łyżkę do byków po prostu zawsze bierzemy. Do tych dużych, żeby się ładnie pasły jeszcze dodatkowym materiałem. Także trochę dawka jest zwiększona, ale my tak mamy i to krowy dobrze doją. To jest najważniejsze. Żeby dostosować dawkę pod własne potrzeby, a nie pod to, co, co tam ci ktoś mówi. Bo to jednak trzeba widzieć, czy, czy dojadają, czy zostaje, czy, czy kurde, czy mają za mało, nie? Parametry, białko trzeba sprawdzać. No, nasza Nasza dawka się trochę od zimy teraz ukurczyła poprzez to, że muto jest drogie jak pies, więc nie, nie, nie dajemy muta, bo taniej jest nam uśrutować z śrutą, yy, śrutą sojową, która była za, zwykle droższa. I właśnie to białko podbijaliśmy mutem. A, a teraz w momencie jak muto jest droższe od zrobienia paszy, to go nie ma. Tak samo melasy nie ma jakoś ostatnio, nie wiem, siedemset kilo wytłoku. He, zobaczcie. sześćset wleciało, a potrzebuję siedemset. Cholera. No. No i dlatego mamy paszę bardziej treściwą, bardziej zróżnicowaną. I tak samo doją, także no można mieszać, nie? Jednak te siano kiszonka i poplon to, to ładnie daje. No i najważniejsze, energia z kukurydzy. Że wytłok jeszcze mamy dużo. No paszy mamy zapas spokojny. Do października jest wszystkiego. Teraz jak jeszcze siano kiszonki już są, a zostało nam jeszcze trzydzieści baletów, balotów z zeszłego roku. I, i półtora balota poplonu. To jeszcze jeden został i koniec poplonu. Wiemy. No raz tak robiłem, jak czasło mnie w łeb, to odleciałem normalnie. Że paszy treściwej trzysta pięćdziesiąt kilo gdzieś. Zobaczymy, najwyżej się weźmie jeszcze raz. Idealnie. Dobra. Także teraz poczekam, niech się chwilę pomiesza. Także tak to wygląda. Musicie teraz ładnie jeszcze przemieszać wszystko. No, jesteśmy w Zetorze.
Kurde, musiałem na chwilę do sąsiada jechać. Pelet mu przywieźli, tata mi właśnie dzwonił, że mam, mam tam wyładować, to szybko paleciaka założyłem i idziemy Zetorkiem siedem dwa jedenaście, ten nasz drugi Zetor, ten mocniejszy. No on jest tylko przy paszowozie. W momencie jak sprzedaliśmy dziewięćset czternaście, to, to, to ten przeskoczył akurat na, na paszowóz. No ale dużo lepszy ciągnik od dziewięćset czternaście do paszowozu według mnie. Lepiej się nim pracuje. Także widzicie teraz jadę tutaj z tyłu, bo z tyłu krowy też dostają. Tu im ładnie daję pod te rury, bo tam deszcz nie pada, nic. Trochę teraz wybierałem, bo był syf. Także wybierałem na gnój resztki. W momencie jak ścieliłem jeszcze rano. Dobrze. Tak, dajemy troszkę gazu. Musi obrócić sobie. Otwieramy hydrauliką. Nie mamy taśmy, mamy po prostu wyrzut. Według mnie lepszy. Mniej rzeczy ruchomych to mniej rzeczy do psucia. Gdzieś zostawiam tonę siedemset w środku. Sorry, ale ja lu- lubię liczby, lubię jak się zgadza. Także o. Coś takiego. Robimy tak. Dajemy w dół. A teraz będę potrzebował przez chwilę tylko hydraulikę. I jedziemy jak do obory. Tak, teraz działa sama hydraulika. Podnoszę sobie. On zawsze się troszkę wysypie, no nic, nic z tym nie zrobię. Cyk. Jest. Jedziemy, nie wiem. O, ale ręczny trzyma. U. Chyba ta czwórka polowa będzie najlepsza. No i tak to wygląda tu. Wjazd jest idealny. Jak do niego.
Trochę też operuję sprzęgłem. Chcę równo rozłożyć to. A, trochę przejechałem. A to nic. Przegarnie się szybą. Bo tu jest ta górka. Tu trzeba uważać po prostu, żeby się nie spierdzielić. Ej, wyłączyłem kamerę na chwilę i zapomniałem ją włączyć. Tu przywiozłem kukurydzy, żeby nie robić dodatkowo kilometrów. Także tak. Jedna łyżka stąd idzie do byków. Jedziemy ładnie byczkom zawieźć. Także tutaj też będę musiał im... Jak będziemy gnój wybierać, to się wybierze. One sobie ładnie i tak przerabiają. Co trzeba, to sobie zjedzą. I tym też. Akurat tu z tej strony daję im tak. Mi się wygodniej zawsze je. Zauważyłem. No patrzyłem właśnie, jak ojciec to robi, bo ja wcześniej dawałem z przodu. Teraz też daję tak. Także czasem dajemy też tu z boku, ale chcieliśmy po prostu, żeby wyschło. Tu mają więcej miejsca nawet do żarcia. Chcieliśmy, żeby wyschło, bo było wydeptane później strasznie przez te krowy. I teraz po prostu dajemy tu znowu. Tak raz tu, raz tu dajemy. Teraz im też tu przez górę rzucę, bo jak nie mają usypanej górki ze starych, ze starych resztek, to im się ciężko wyżera. Dlatego lepiej dać tak, niż żeby dać z przodu. Robimy to. Śniadanko. A jeszcze muszę tu poprzegarniać sobie te, te mute, te poplony, nie poplony. Lecę oprzątać dalej. Także mam nadzieję, że podobało wam się to moje, moje tutaj oprzątanie, umieszanie paszowozu. Podobało się, zostaw lajka, suba, skomentuj, co tam ciekawego możesz powiedzieć i, i widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.